Zachwycam się smartfonem BlackBerry Z dziesięć, ale z drugiej strony nie cierpię i uważam za bardzo nieudany produkt tablet BlackBerry PlayBook. Jak to jest? One są wszystkie takie podobne i mają też podobny interfejs. Dlaczego PlayBook jest nieudany, a smartfon jest udany? System operacyjny też jest przecież podobny. Ten, tu mamy co prawda BlackBerry dziesięć, a tu mamy PlayBook O S, ale one bazują na tym samym rdzeniu, mamy ten sklep, sam sklep z aplikacjami i te same aplikacje systemowe. Gdzie leży problem? No właśnie. System w tym tablecie jest pierwowzorem systemu, który z-, widzimy w smartfonach z BlackBerry dziesięć i też działa z wykorzystaniem gestów. Te gesty służą tutaj też do uruchomienia menu, do zamykania aplikacji czy do uruchamiania niektórych aplikacji systemowych. Problem jest tylko taki, że nie bardzo wiem, do czego ten tablet miałby służyć. Ten konkretny model ma szesnaście gigabajtów pamięci wewnętrznej, co możemy zobaczyć, jak tylko dobierzemy się do informacji o pamięci masowej. Jest też wersja, która ma trzydzieści dwa lub sześćdziesiąt cztery gigabajty. Możemy się oczywiście podłączyć tutaj na U S B do komputera i tablet ten zostanie wykryty jako urządzenie pamięci masowej. Możemy więc wgrać tutaj jakieś wideo i zapewne znajdziemy też jakąś aplikację do odtwarzania seriali pobranych z torrentów. Tylko wciąż to dość mały wyświetlacz. Nie ma opcji z połącznością trzy G, więc jeśli chodzi o czytanie maili, to możemy to chyba robić wyłącznie w toalecie w biurze czy w toalecie w domu, bo nie wyciągniemy tego sobie na ulicy. Chyba że tak bardzo lubimy robić sobie z naszego, e, smartfonu hotspot i wykorzystać, wykorzystywać to cały czas, marnować baterię. Mamy też aparat, więc w teorii możemy sobie robić zdjęcia. Możemy sobie nawet cyknąć autoportret trzymegapikselowym aparatem. I na tym koniec. Po co? Główne pytanie. Po co jest nam takie urządzenie? Przypadek Playbooka pokazuje, jak bardzo ważne są w przypadku tabletów multimedia. W zasadzie najważniejsze. Ok, mamy tutaj fajny interfejs i te aplikacje są dobrze napisane, przy-, przyjemnie napisane, są przyjemne w obsłudze, ale co z tego, jeśli tak naprawdę nie mamy ich czym wygodnie zapełnić? Ciężko jest tutaj leżeć sobie na kanapie i wypożyczyć film, kupić utwór, czy tak jak w przypadku Androida po prostu wyszukać w Google konkre-, konkretny utwór, czy pobrać wideo z torrentów i odtworzyć je w jakimś V L C czy innym rozwiązaniu. I wszystko to znajdziemy w Google Play. Tutaj tego nie ma. No i to jest największa bolączka tego urządzenia. Nie ma też sieci trzy G. Ja tylko mam nadzieję, że to był taki eksperyment i BlackBerry potraktuje to jako eksperyment i będzie pracować nad tymi tabletami, ale zadba o to, żeby było je czym wypełnić, czym, czym wypełnić. One mają potencjał, tylko trzeba go jeszcze wykorzystać. No to jest niestety produkt nieudany i myślę, że nikt o zdrowych zmysłach, zmysłach go nie kupi, a jeśli ktoś nosi się z takim zamiarem, to niech odpuści po prostu.